Bogda Bodzia. Pierogi. Poznałeś smak moich pierogów, kwaśnicy i wina. Trudno ci odejść, wiem. Od wielu lat czujesz ten smak. Poznałeś smak ciała wtedy, gdy byłeś zziębnięty. Poznałeś bicie serca, takie inne, niemiarowe, szalone, z odzysku, tam u źródła. Poznałeś smak moich słów, każdej literki, przecinka, a jedna linijka została na wieczność. Poznałeś? Ale czy rozszyfrowałeś? Jestem jak mgła, która rozpływam się pod twoim dotykiem. Jestem jak sama nad strumykiem. Wystarczy oddech, płocha umykam, zostajesz sam obok strumyka. Jestem jak niewiadoma, którą chcesz spotęgować, którą ciągle chcesz całować. Każdą literą pożądasz więcej, każdym przecinkiem pragniesz na nowo. Czy mnie poznałeś? Tajemnica enigmy, nieodgadniony szyfr. Wyryty tam, gdzie nie sięga nikt.